Witam serdecznie w kolejnym odcinku teorii spiskowych na kanale Pepa. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat teorii z uniwersum Marvela, a konkretnie będzie się tyczyć serialu Loki oraz jego postaci. Zapraszam do oglądania. Serial Loki wprowadza nam multiversum, które jest kontynuowane w późniejszych produkcjach. Jest więc jednym z przełomowych etapów MCU. Ale czy zauważyliście, że odcinki są inspirowane kamieniami nieskończoności? Teoria, którą Wam dzisiaj przedstawię, jest ściśle z tym związana. Dlatego na początek wyjaśnię Wam, co w poszczególnych odcinkach wskazuje na poszczególne kamienie nieskończoności. W pierwszym odcinku widzimy dominację koloru pomarańczowego, czyli kamienia duszy. Poza motywem kolorystycznym w odcinku pokazuje się nam, że główny bohater w rzeczy samej ma duszę, co również nawiązuje do tego kamienia nieskończoności. W drugim odcinku możemy zauważyć, jak Loki kwestionuje rzeczywistość, a nawet podczas pojedynku dwóch Lokich widzimy czerwień, wskazuje to nam na kamień rzeczywistości. W trzecim odcinku dominuje kolor fioletowy, który symbolizuje kamień mocy. Ponadto w tym odcinku mamy pokaz mocy dwóch wariantów Lokiego. W czwartym odcinku natomiast widzimy, jak Loki zmienia zdanie Mobiusa na temat TVA, a przez odcinek widzimy dominację koloru żółtego. W piątym natomiast dominuje kolor zielony, a w odcinku widzimy warianty Lokiego z różnych okresów czasu, co oznacza, iż kamieniem tego odcinka jest kamień czasu. W finałowym odcinku z kolei jest pełno błękitu, który reprezentuje kamień przestrzeni. Przejdźmy zatem do teorii, która wiąże się z kamieniami nieskończoności oraz Lokim. Według niej kamienie nieskończoności mają wpływ na Lokiego mimo blokady TVA. Ponadto musi być między nimi jakaś szczególna więź, to znaczy między Lokim i kamieniami nieskończoności, gdyż miał z nimi kontakt poza siedzibą TVA, gdzie się nie znajdowały. Przechodząc do sedna, teoria ta głosi, że Loki jest wybrańcem kamieni, który mógłby władać wszystkimi kamieniami bez narażenia na śmierć. A co wy sądzicie o tej teorii? Dajcie znać w komentarzu, a tymczasem zapraszam Was do obejrzenia innych teorii na kanale Pepa.